Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na naszej dzisiejszej konferencji prasowej, która poświęcona będzie pewnym zmianom kadrowym, które zaszły w urzędzie. Pan burmistrz ma dla Państwa do przekazania komunikat oraz udzieli wszelkich niezbędnych dla Państwa informacji. Bardzo proszę, Panie burmistrzu.
Środowiska nasze trwały w opozycji wobec siebie. Ostatni okres pokazał jednak, że coraz częściej nasze dyskusje i spory prowadzone były bez nadmiernych emocji, a raczej w duchu wymiany merytorycznych argumentów. Stworzyło to możliwości zauważenia, że na wiele istotnych dla naszej gminy spraw patrzymy podobnie. Decyzja o naszej współpracy nie zapadła nagle, była wynikiem rozmów prowadzonych już od pewnego czasu. Przeprowadziliśmy konsultacje z radnymi naszych klubów, a także z naszymi współpracownikami spoza Rady. I dzisiaj uważamy, że to historyczne pojednanie daje Wschowie wielką szansę na stabilną, zgodną z wolą większości naszych mieszkańców pracę samorządu gminnego w myśl staropolskiego przysłowia zgoda buduje, niezgoda rujnuje. W Urzędzie Miasta i Gminy we Wschowie pan Stanisław Kowalczyk będzie odpowiadał za pracę dwóch wydziałów: rolnictwa, ochrony środowiska, infrastruktury oraz gospodarki lokalowej i nieruchomości. A jego doświadczenie samorządowe pozwoli również na wspieranie pana Andrzeja Nowickiego, który jednocześnie pełni funkcję sekretarza w organizowaniu codziennej pracy naszego urzędu. Jestem przekonany, że ta współpraca pozwoli na skuteczne rozwiązywanie piętrzących się w ostatnio przed polskim samorządem problemów, a także przyczyni się do stworzenia stabilnych warunków dla rozwoju miasta i gminy na długie lata. Tyle oficjalny komunikat, a jesteśmy z panem Stanisławem do Państwa dyspozycji.
Mam pytanie, Katarzyna Jańska, Gazeta Lubuska. Czy pan burmistrz mógłby nam przedstawić zarobki pana i panów, pana zastępców? Ile wynoszą?
Nie jest to tajemnicą, zarobki burmistrza są uchwalane przez Radę Miejską. Zarobki zastępców są już określane przez burmistrza w dokumencie o powołaniu ich na to stanowiska. Moje zarobki nieznacznie, tu wybaczcie Państwo, ale nie podam Państwu kwot co do przysłowiowego grosza, ale nieznacznie przekraczają dziesięć tysięcy brutto. Natomiast pierwszy zastępca zarabia około osiem tysięcy brutto, natomiast drugi zastępca w granicach siedem tysięcy dwieście.
Ja mam pytanie do pana wiceburmistrza. Czy może pan powiedzieć, co zadecydowało o tym tak nagle, że zdecydował się pan przejść jakby z drugiej strony barykady, stanąć obok pana burmistrza i nie być już opozycją?
Myślę, że pani niezbyt dokładnie słuchała akurat oświadczenia, które wygłosił pan burmistrz.
Słuchałam dokładnie, ale mam takie pytanie do pana.
To nie jest decyzja nagła, bo, bo tak jak pan burmistrz wcześniej wspomniał, rozmawialiśmy na temat dużo wcześniej. Tematy, które poruszaliśmy, dotyczyły przede wszystkim akurat tej sfery, czyli samorządu. Tematy były poruszane już przed wyborami, czyli mogło to nastąpić dużo wcześniej. Nie spotkaliśmy jak gdyby wspólnego mianownika i dlatego dzisiaj takie decyzje. Nie jest to nagła decyzja, jest to decyzja, która była omawiana no, kilka lat już można powiedzieć i można powiedzieć w ten sposób, że dojrzewaliśmy do takiej decyzji.
Ale dlaczego?
Dlaczego?
Mhm.
Wie pani co, jeżeli można coś robić lepiej, to należy iść w tym kierunku. Każdy z nas ma bardzo duże już dzisiaj doświadczenie samorządowe. Różniliśmy się w różnych sytuacjach, to nie znaczy, że nie można wspólnego pola tutaj znaleźć. I myślę, że <clears throat> to, że wspólnie siedzimy przy tym stole, to po pierwsze jakiś kompromis, kompromis, który został wypracowany, natomiast cała reszta to jest kwestia taka, iż te doświadczenia, które posiadamy, mają doprowadzić do sytuacji takiej, iż będzie troszeczkę można lepiej podejmować decyzje, które należy podejmować w, w samorządzie.
A pan, panie burmistrzu, nie obawia się tego, że demokracja ucierpi na tym, że opozycja jest słabsza?
Ja myślę, że w ustroju demokratycznym każdy ma pewną rolę przypisaną wielowiekową tradycją państw demokratycznych i na pewno rolą rządzących nie jest tak wprost opozycję wzmacniać. Natomiast proszę tego nie odczytywać w taki sposób, że ja czy moi współpracownicy dążymy do tego, aby tej opozycji w ogóle nie było, ponieważ to dopiero byłaby szkoda dla demokracji, nie mogłaby ona prawidłowo funkcjonować. Proszę zwrócić uwagę, że w Radzie Miejskiej, w środowisku naszej gminy funkcjonują dzisiaj inne środowiska, inne grupy opozycyjne. Nie martwiłbym się zatem o to, że nie będzie miał kto kontrolować i pokazywać jakby innych rozwiązań poza panem Stanisławem Kowalczykiem.
A co pan powie, panie burmistrzu, na takie, taką opinię, która, którą też słyszałam w mieście, że jest to pewnego rodzaju pana sposób na to, żeby jednak tą opozycję osłabić? Był najpierw pan Miłosz Czopek, który był z opozycji, no jakby został wyautowany, bo już nie może, nie jest radny, musiał zrezygnować. Teraz mamy kolejnego pana z opozycji. Czy nie znalazł pan wśród swoich zwolenników czy osób, które myślą podobnie jak pan, kogoś, kto na stanowisko by się nadawał? Musiał pan znaleźć kogoś z opozycji?
Pan Stanisław powiedział już i ja się podpisuję pod tymi sformułowaniami, że jeżeli można coś zrobić lepiej, stabilniej, skuteczniej i pojawia się taka możliwość, to dlaczego z niej nie skorzystać? Ja przypomnę Państwu to, że od wielu, wielu lat środowisko związane z panem Stanisławem Kowalczykiem, a również druga, drugie środowisko związane z moją osobą, to były dwa jakby najistotniejsze no, środowiska w życiu samorządowym Wschowy. Dzisiaj mamy sytuację taką w Radzie Miejskiej, że komitet wyborczy, który wspierał moją kandydaturę na burmistrza, wprowadził do niej jedenastu radnych. To jest większość, która umożliwia podejmowanie decyzji, ale większość bardzo, bym powiedział, mało stabilna. Wystarczy nieobecność jednego radnego, aby tą większość stracić. Poza tym uważam, że dla właśnie dobra tejże demokracji niewłaściwym, nie do końca właściwym jest stwarzanie takie, takiej sytuacji, gdzie jedno ugrupowanie, jedno środowisko jakby samo, samo rządzi. Dlatego od samego początku mojego burmistrzowania próby, propozycje, rozmowy, aby zawsze budować koalicję co najmniej dwóch różnych ugrupowań, czasami jak w poprzedniej kadencji to była koalicja trzech komitetów wyborczych, po to, aby ścierały się różne pomysły, różne poglądy, ale z drugiej strony, aby w Radzie Miejskiej była naprawdę stabilna większość umożliwiająca podejmowanie różnych, czasami nawet trudnych decyzji.
A jeszcze mam do pana wiceburmistrza pytanie. Słyszałam w telewizji Master komentarz, że pana decyzja spowodowana jest między innymi pana sytuacją finansową, dlatego zdecydował się pan na to, żeby objąć to stanowisko. Jak pan to skomentuje?
Skomentuję, że to jest nieprawdziwe to, co pani mówi, bo ja w żaden sposób nie mówiłem o jakiejś sytuacji finansowej, tylko mówiłem o sytuacji życiowej, wie pani. To są dwie różne rzeczy i po prostu Zmiana tego typu, że idzie się gdzieś do pracy, jest to zmiana życiowa, także tak mogę pani tylko odpowiedzieć na ten temat.
Ale to Więc pana A co to znaczy zmiana życiowa? Akurat ja nie mówiłam o pana komentarzu, tylko o y, pana, nazwijmy go seniora Czopka, który mówił, że ma pan trudności finansowe i pewnie chce pan w ten sposób je rozwiązać. A może nam pan powiedzieć, co to za zmiana życiowa spowodowała, że zmienił pan poglądy polityczne?
Ja, proszę pani, poglądów politycznych nie zmieniłem, muszę pani tak powiedzieć. Mam takie dziwne wrażenie, że pani mało szczegółowo słucha pewnych sytuacji. Dlaczego? Dlatego, że zmiany tego typu po pierwsze nie następują raptownie, to jest jedna rzecz. Dwa, ta sytuacja, która ma miejsce dzisiaj, nie jest podyktowana Bóg wie jakimi sytuacjami w mojej sytuacji. Gdybyśmy my jako dwa obozy nie dogadali się w którymś momencie, to nie byłoby takiej sytuacji, że dzisiaj byłaby ta konferencja prasowa. To jest jedna rzecz. Druga sprawa jest taka, że od początku, kiedy rozmawialiśmy z panem burmistrzem na te tematy, to moje stanowisko było takie, że naszą grupę interesuje współrządzenie i nie współrządzenie na zasadzie takich decyzji w Radzie, ale przede wszystkim decyzji, które są wypracowywane w sferze wykonawczej, bo stąd płyną tematy i różne rzeczy, które <clears throat> następnie trafiają do, na sesję. Tak żeśmy rozmawiali. Dzisiaj to jest finał jak gdyby tych rozmów i, i, i przede wszystkim to jest główny motyw tego, że ja zdecydowałem się, powiem pani inaczej, to nie jest prosta decyzja. Z tego względu, że jak państwo sami zauważyliście, nasze spojrzenia na różne tematy były różne. I są różne. To nie jest tak, że dzisiaj czy od dzisiaj mówimy tylko i wyłącznie jednym głosem. Ten głos będzie jednakowy, ale po przeanalizowaniu, po dyskusji na zasadzie takiej, że będzie to głos zewnętrzny, wspólny, który <clears throat> będzie finałem naszych dyskusji wewnętrznych tu w pracy na dany temat. Taka jest moja odpowiedź.
A ja bym jeszcze dopowiedział do tego rzecz taką, że w komunikacie podałem informację, którą pragnę wzmocnić w tej chwili. Nie jest to, proszę Państwa, indywidualna decyzja pana Stanisława Kowalczyka i pana Krzysztofa Grabki, tylko jest to decyzja pewnych środowisk, pewnych grup, z którymi na co dzień współpracujemy. Jeszcze raz podkreślę, że decyzja ta została zaakceptowana przez obydwa kluby radnych, które są związane z naszymi komitetami wyborczymi, jak również była konsultowana z pewnymi współpracownikami, no tymi powiedzmy najbliższymi, którzy tworzyli komitet wyborczy, a nie są dzisiaj, dzisiaj radnymi, a zatem możemy mówić tutaj nie o indywidualnych naszych decyzjach, a o decyzjach pewnych środowisk i pewnych grup.
Jeżeli mogę, bo pani jak gdyby swoje pytanie formułowała na podstawie wypowiedzi czyjejś co do mojej decyzji, indywidualnej mojej decyzji, no to muszę powiedzieć, że jestem mocno zdziwiony akurat postawą tego człowieka, jeżeli tak mogę powiedzieć, bo nie odważyłbym się w ten sposób komentować cudzych decyzji, bez względu na to, jakie przesłanki by przyświecały danej osobie. Naprawdę nie odważyłbym się.
No może ma większą.
Chyba że kogoś tak mocno albo przywiązanie do danego stanowiska powoduje akurat takie reakcje.